Czy uda się wyjść z impasu? P S L negocjuje nie tylko z PiS-em. P S L chce zmienić tryb zgłaszania kandydatów na R P O. Ludowcy proponują, by kandydatów na Rzecznika Praw Obywatelskich mogły zgłaszać rady wydziałów uczelni wyższych. P S L tym sposobem chce wyjść z impasu, bo od trzech miesięcy nie udało się wybrać następcy Adama Bodnara. Nie ma jeszcze ogłoszonego naboru. Jeśli nie ma naboru, to nie ma sprawy. Gdy tylko marszałek ogłosi tryb naboru, to zobaczymy, czy efekt rozmów będzie widoczny. Tak na nasze pytanie o stan rozmów z PiS na temat wyboru kandydata na R P O zareagował poseł Marek Sawicki. Kilka dni temu były minister rolnictwa przyznał, że P S L prowadzi rozmowy z partią rządzącą na temat obsady stanowiska Rzecznika Praw Obywatelskich i szefa Instytutu Pamięci Narodowej. Jak udało nam się dowiedzieć, ludowcy rozmawiają nie tylko z partią rządzącą, ale również ugrupowaniami opozycyjnymi. Wszędzie przedstawiają ten sam pomysł. By procedura zgłaszania kandydatów na R P O nie ograniczała się wyłącznie do partii politycznych, ale została rozszerzona o wnioski zgłaszane przez uczelniane rady wydziałów, z późniejszą selekcją przez Prezydium Sejmu. Rozmowy z PiS. Taki tryb zgłaszania kandydatów miałby pozwolić na wyjście poza bańkę powtarzających się w przestrzeni medialnej nazwisk, a uczelni mogłyby wypracować własne propozycje, które później mogłyby trafić pod głosowanie, o ile zaakceptuje je Prezydium Sejmu. To jest pomysł, który przedstawiłem między innymi Marszałek Sejmu. Niebawem uzyskam odpowiedź, czy jest on w ogóle możliwy, powiedział Interim kropka p l wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski. Zaznaczył, że nie ma żadnych negocjacji z PiS w tej sprawie. Nie wiemy natomiast, czy P S L w razie powodzenia tego projektu ma już wytypowanego potencjalnego kandydata na R P O i czy został on uzgodniony w rozmowach z PiS. Wcześniej o kontaktach z Prawem i Sprawiedliwością informował Marek Sawicki. Dziś okazuje się, że rozmowy dotyczyły trybu zgłaszania kandydatów, a nie personaliów. Jeśli tryb zgłaszania kandydatów dalej będzie partyjny i polityczny, to nie będziemy w tym procedurze zgłaszania kandydatów, red, uczestniczyć, podkreśla Sawicki. Kandydatura Rudzieńskiej-Bluszcz odrzucona dwukrotnie. Kadencja Adama Bodnara wygasła dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Zgodnie z konstytucją pełni on swój urząd do czasu wyłonienia nowego R P O. Na razie ta procedura odbyła się dwukrotnie i dwa razy głosowano nad kandydaturą Zuzanny Rudzieńskiej-Bluszcz. W obu przypadkach Sejm, głosami posłów PiS, odrzucił tę propozycję.
Do tej pory PiS nie zgłosiło swojego kandydata, a mimo doniesień medialnych w ostatnim czasie, na to stanowisko nie byli rozważani ani Bartłomiej Wróblewski, ani Daniel Milewski. Od kilku miesięcy nie udaje się wybrać nowego R P O, bo procedura wyboru okazuje się problematyczna. Nowy R P O musi bowiem zostać zaakceptowany przez Sejm, gdzie większość ma PiS, a później przez Senat większość ma opozycja. Autor, Łukasz Szpyrka.